Krzysztof z tej strony. Dzisiaj na kanale będzie szybkie porównanie trzech takich mat do podgrzewania żywności. Zapraszam. Ok, wszystkie są trzy rozłożone. Nazwy widzicie wszystkich tych trzech e, wersji. Teraz tak, te dwie, jak widzicie, są, można powiedzieć, prostokątne. Ta jest kwadratowa, ta jest niby opisane, że jest do pizzy, a te, no powiedzmy, są uniwersalne. Dobra, uruchomimy wszystkie i zobaczymy po dziesięciu minutach, jak to będzie wyglądać. Dobra. Włączamy na max. Tu uruchamiamy na max. I tu uruchamiamy również na max. Dobra. I czekamy. I czekamy, aż to się wszystko po pięciu minutach zobaczymy, jaka jest temperatura. Potem po dziesięciu też sprawdzimy, jak to wygląda. Ok, zaraz będzie pięć minut, a tutaj mamy wymiary, te powiedzmy, na których rzeczywiście coś można położyć, to jest sześćdziesiąt na trzydzieści osiem, tu jest sześćdziesiąt na czterdzieści, a tutaj mamy czterdzieści trzy i pół na czterdzieści trzy i pół. I teraz tak, yy, różnice pomiędzy tymi matami to są takie, że tutaj pomiędzy tymi dwoma, można powiedzieć, fragmentami tej maty jest przestrzeń z powietrzem. Tutaj tej przestrzeni nie ma. Chodzi o konstrukcję. I tutaj też jest taka przestrzeń. I to się trochę unosi do góry. Dobra. Okay, zobaczcie, pierwsza mata. Jak widać, od początku do końca są te elementy grzewcze. Dlatego to tak fajnie równomiernie się nagrzewa. Ciężko jest zauważyć, bo jest dużo grubsza ta mata, ale widać. O, tu widać. Idzie i tu zakręca. Więc tu odtąd dotąd jakieś cztery centymetry w ogóle nie grzeje. Dlatego te boki są właśnie kompletnie nie grzeją. No i tu pomiędzy tymi jest mniej więcej taka przestrzeń, czyli gdzieś trzy centymetry. Ok, zobaczcie. Jest pokazane, jak to mniej więcej wygląda, czyli też te rejony są w miarę małe, jeżeli chodzi o elementy, gdzie nie grzeje. No i na bokach też jakieś dwa centymetry od brzegu jest pusta przestrzeń. Poczekajmy teraz jeszcze do dziesięciu minut, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ok, tutaj spróbujemy zmierzyć, ile będzie każda z tych opcji, jeżeli chodzi o te maty, brała prądu. Tu jest dwieście siedem, no dwieście siedemdziesiąt osiem watów. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć! Ok, czas na podsumowanie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, w jaki sposób się nagrzewa, jeśli chodzi o równomierność i prędkość nagrzewania, to tutaj VIESHFUL jest numerem jeden, czyli ta niebieska mata. Drugie miejsce dałbym ITRUSOU, a trzecie VEVOR. Jeżeli chodzi o temperatury, do których można nagrzać z kolei całą matę, no to tutaj VEVOR wydaje mi się, że jest numer jeden, bo jednak on potrzebuje trochę więcej czasu, ale koniec końcem jest w stanie nagrzać się również do stu czterech stopni. To wyszło w innym moim teście, który również znajdziecie na moim kanale. Jeżeli chodzi o, powiedzmy, takie bezpieczeństwo, to tutaj VEVOR ma możliwość przede wszystkim tego, że można ustawić tutaj timer od jeden do dwunastu godzin, w zależności od trybów też automatyczne wyłączanie się. Pozostałe dwie maty również mają taką opcję, ale tam ten czas jest krótszy, od, od dwóch do czterech godzin, w zależności od tego, jaką ustawicie sobie temperaturę. Czyli innym sobie dłużej, jeżeli chcecie rzeczywiście, żeby to działało, no to tutaj VEVOR jest numer jeden. To też wynika z tego, że ta, no, ten silikon, ta guma jest dużo grubsza i mniej temperatura jest oddawana też na samym dole pod spodem, pod matą, więc tutaj trzeba też wziąć pod uwagę, na czym to będziecie grzali. Tutaj dużo mocniej nagrzewała się, powiedzmy, ta no, płaszczyzna w momencie, kiedy tą niebieską matę wykorzystywałem. Tam no, siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu stopni, pewnie gdyby to dłużej gdzieś tam podziałało, to by pewnie ta temperatura prawie że się wyrównała, bo jednak wziąć trzeba pod uwagę, że temperatura gdzieś tam jest stale utrzymywana i jest przykryte tą matą, więc ona dość długo by się pewnie utrzymywała. Możliwości i konfiguracja to tutaj VEVOR numer jeden, bo mamy cztery tryby takie gotowe, można powiedzieć, po jednym kliknięciu i w każdym z tych trybów możemy jeszcze automatycznie ustawiać sobie temperaturę. Jest też tam tak zwane no, zabezpieczenie przed dziećmi, dzięki któremu można tą matę zablokować, żeby na przykład ktoś jej nie włączył, więc to też jest kolejna rzecz, którą można brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o tutaj o no, pobierany prąd, to myślę, że musicie od trzydziestu do czterdziestu pięciu groszy brać pod uwagę za godzinę pracy. Każda z tych mat, no, można powiedzieć, zbliże, zbliżone mają tutaj pobór mocy. Wydaje mi się, że to wszystko. Jeżeli słuchajcie, macie jakieś pytania odnośnie którejś z tych mat, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!